Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj powiemy sobie o tym, że możemy przypuszczać, że małymi kroczkami chcą nas wyprowadzić z Unii i będziemy żyć zgodnie z ich ideami. Trzaskowski i samorządy zapowiadają demonstrację, a nauczycielka uderzyła ucznia. Pewnie ją bezstresowo wychowali albo za dużo grała w gry komputerowe. Także zasubskrybuj i lecimy.
I love, I love, I love, I love, I love you like la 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 la.
Patryk Jaki, Zbigniew Ziobro i dużo innych polityków jest świadoma tego, że przez Unię nie mogą sobie pozwolić na zniszczenie na przykład sądownictwa, praw do ochrony, obrony. Chociaż tutaj i tak jest w Polsce kiepsko, bo jeśli myślicie, że macie prawo do rozmowy z adwokatem, to nie, nie macie, jeśli prokurator się na to nie zgodzi i jak się już zgodzi, to rozmowa przy innym prokuratorze się odbywa, nie sam na sam. No ale do sedna. Jak podaje Onet, Andrzej Stankiewicz w programie Onet Opinie pytał europosła Solidarnej Polski między innymi o to, czy wzrost gospodarczy w Polsce był korzystniejszy przed przystąpieniem do Unii, czy po wstąpieniu. Są różne hipotezy. Jeśli ktoś próbuje porównywać sytuację Polski i Ukrainy, to już w dwa tysiące czwartym roku Polska była dwa razy lepszej sytuacji niż Ukraina. Ten przykład, którego używa się przeciwko raportowi, jest bezpodstawny, stwierdził Jaki. Odnosząc się do niedawnego raportu, z którego wynika, że Polska straciła na członkostwie w Unii Europejskiej ponad pięćset miliardów złotych. Rzeczywiście rośliśmy, ale nie tak, jakby wskazywał na to potencjał Polski. W czasach, kiedy przystępowaliśmy do Unii Europejskiej, wiadomo było, że jest to zapłata za dostęp do naszego rynku, mówił polityk. Prowadzący Onet Opinię zapytał Jakiego o zagrożenia, które widzi jeszcze ze strony Unii Europejskiej. Europoseł między innymi krytykował firmy zagraniczne w Polsce, które według niego uczestniczą w mafii vatowskiej. Nie potrafił jednak wskazać konkretnych przedsiębiorstw oczywiście, które uczestniczą w procederze. Europoseł powiedział też, jaką rolę pełnią dopłaty bezpośrednie do Polski z Unii. Trzeba popatrzeć na konkretny obraz. Są elementy, które są dla nas pozytywne, na przykład dopłaty do rolnictwa, ale jak patrzymy całościowo, to widzimy, że nasz udział w Unii Europejskiej jest korzystniejszy dla Unii, a nie dla nas, powiedział Jaki. Polityk wypowiedział się też na temat uczestnictwa Polski w Unii Europejskiej. Stwierdził, że Polska na tym więcej straci. Tak, ta obecność w Unii to zapłata za naszą obecność. Wie pan, co to są środki norweskie. Norwegia dopłaca, by być w umowie handlowej z Unią, ale nie jesteśmy Norwegią, twierdzi Jaki. W czasie dyskusji Jaki kilkukrotnie zarzucił Andrzejowi Stankiewiczowi, że ten źle interpretuje argumenty zawarte w jego raporcie oraz że nie pozwala mu dojść do słowa i przedstawić swojego stanowiska. Pan mnie obraża, kończymy tę audycję, bo trudno się z panem rozmawia, powiedział na koniec Jaki. Jaki to jest taki cwaniak, to jest taki człowiek, któremu bardzo ciężko ufać, taki trochę manipulant i tu już kolejna taka wypowiedź. Wcześniej Zbigniew Ziobro podejmował e, podobną retorykę.
A oglądając T V P Info codziennie słyszę o tym, jak wielkim ciężarem jest wspólnota dla Polski. Przypomina wam to coś? Dokładnie taka sama sytuacja była w Wielkiej Brytanii na rok przed referendum. W takim razie ostatecznej decyzji o podobnym referendum również możemy spodziewać się w ciągu roku. I jak już nas zawalili migrantami, nie dali pieniędzy, nakładają kary, przeciętny Kowalski na referendum będzie za wyjściem z Unii Europejskiej. I do tego jeszcze T V P oczywiście dołoży swoją propagandę, mózgi nam wymyje, a my, żeby jechać do Niemiec, będziemy musieli się prosić. Z tym rządem wyjście z Unii jak dla mnie oczywiście nie jest dobrym rozwiązaniem, bo oni zrobią sobie z nami co chcą. Będziemy mieli taką drugą Białoruś i taką propagandę sieje teraz Jaki, sieje Ziobro, zaraz do nich się przyłączy reszta. I małymi kroczkami dojdą do celu. I wiem, że jest dużo przeciwników Unii Europejskiej. I oczywiście mnie też często ona wkurza, nie powiem, że nie. Jednak nikt nie wie, co zrobi Ziobro, jak będzie miał w końcu wolną rękę. No, Rafał Trzaskowski, ostatnio oglądałam go w T V N, miał wywiad, a wiadomo, że T V N to takie nie tyle co lewicowe media, a wydaje mi się, że bardziej tuskowe. To pan dziennikarz w T V N trochę pojechał Trzaskowskiego, może nawet bardzo, ale później pokazywano tylko takie dobre urywki, żeby nie było, że koalicjantowi cisną e, za bardzo. E, bo Tusk w sumie ma jednego konkurenta i jest nim według mnie Rafał. No ale jak podaje Polsat News, Trzaskowski w rozmowie z Rzeczpospolitą mówił między innymi o tym, co Polski Ład zmieni dla samorządów. Zdaniem prezydenta stolicy rządzący postanowili realizować swoje pomysły za pieniądze samorządu. Nie kryją, że samorządy mają stracić sto czterdzieści pięć miliardów złotych w ciągu dziesięciu lat, a budżet państwa ma wyjść na tym na plus. Abstrahując od celowości tych zmian, widać, że oni chcą, aby za wszystko zapłacili przedsiębiorcy, ludzie lepiej zarabiający, klasa średnia oraz samorządy, mówi. Podkreśla też, że Warszawa ma y, stracić jeden miliard siedemset milionów złotych, a w ramach rekompensat i to tylko w jednym roku może liczyć na kwoty z rzędu trzystu do czterystu milionów, czyli w dalszym ciągu będzie mniej pieniędzy o miliard trzysta milionów. To jest kolejna zmiana podatkowa, która uderza w samorządy. W ostatnich latach w Warszawie zostały zabrane prawie dwa miliardy. To cyniczna polityka rządzących, która ma doprowadzić do tego, by samorządy, zwłaszcza w miastach, nie mogły realizować swoich priorytetów i żebyśmy to my musieli wprowadzać drakońskie oszczędności i ewentualnie podwyżki, a oni mogli te pieniądze rozdawać. Trzaskowski zapowiada też demonstracje, które mają odbyć się w przyszłym miesiącu. Pokazujemy, jakie są skutki tych rządowych planów. Problem polega na tym, że jesteśmy rozliczani tak, jakby tych zmian nie było. Tymczasem, jeżeli Warszawa straci w sumie ponad trzy miliardy złotych, czyli ponad piętnaście procent swojego budżetu, spowoduje to konieczność opóźnienia inwestycji, obcinanie czy zawieszanie niektórych programów.
Faktem jest to, że wszystko, co złego się dzieje w danym mieście, to wina samorządów i prezydenta i tak myślą ludzie. I nikt nie widzi, że plan naszych rządzących to trochę dobić tych, którzy na nich nie głosują, czyli duże miasta, zabrać dotacje, zabrać przywileje i o ile Warszawa gdzieś tam sobie może poradzi, choć tak naprawdę to jedno miasto utrzymuje większość Mazowieckiego i tak ciągnie to wszystko i te wsie, które głosują na PiS. Tego ludzie nie rozumieją, że jeśli Warszawa nie będzie miała, to straci też okolica. I nie stracą bogaci z wielkich miast, stracą biedni z wielkich miast, ze starych, zrujnowanych kamienic. Na demonstrację, jak nie zapomnę, to pewnie pójdę. Zobaczymy, co tam mają do powiedzenia. No, role się odwracają teraz. Nauczycielka uderzyła ucznia, bardzo dorosłe zachowanie i gratuluję opanowania emocji. Tego w końcu nauczyciele uczą dzieci, nie?
Zmienić, usunąć to rysunek jest.
Jak podaje T V N, uczniowie zespołu szkół ponadpodstawowych w Bytowie sfilmowali moment, kiedy nauczycielka podczas lekcji wymierza jednemu z uczniów cios w głowę. Nagranie trafiło do sieci, a sprawą zajęła się dyrekcja szkoły. Nauczycielka nie została na razie w ogóle zawieszona, ale jej zachowaniu przyjrzy się rzecznik dyscyplinarny. Uczniowie zespołu szkół ponadpodstawowych w Bytowie dla, e, chcieli dla żartu sfilmować kolegę z klasy i jego problemy z rozwiązaniem szkolnego zadania, a nagrali nauczycielkę i jej reakcję na kłopoty ucznia. Na krótkim filmie widać, jak nauczycielka wymierza uczniowi cios w głowę. Do zdarzenia doszło w poniedziałek podczas lekcji rysunku technicznego. Nauczycielka zawodu uderzyła ucznia trzeciej klasy technikum, a film z tego zdarzenia zaczął krążyć w sieci. Bardzo brzydko ze strony tej pani i nie wyobrażam sobie czegoś takiego, żebym brała udział w takiej lekcji, skomentowała Julia Babińska, uczennica zespołu szkół ponadpodstawowych w Bytowie. W środę władze szkoły wyjaśniły sytuację, spotkały się z ofiarą przemocy i świadkami zdarzenia. Rozmawiały też z rodzicami ucznia i samą nauczycielką. To nie było coś, co się zdarza notorycznie, że tak powiem, cyklicznie. Raczej traktują to jako jednorazowy przypadek, powiedział Roman Lisiński, dyrektor zespołu szkół ponadpodstawowych w Bytowie. I ten chłopak, co uderzył w podstawówce nauczycielkę w twarz, raczej to też nie było cykliczne, to też się nie powtarzało. To było jednorazowy wybryk. Nie mówi wam to coś? No ludzie. Ale jak przekazał dyrektor placówki, nie było wcześniej żadnych skarg na emerytowaną, bardzo doświadczoną nauczycielkę. Niepełnoletni uczniowie mówili natomiast w rozmowie z Faktami T V N, że ta sama nauczycielka szarpała lub uderzała ołówkiem osoby, które nie radziły sobie z zadaniami. Zachowaniem nauczycielki zajmie się rzecznik dyscyplinarny. Ona sama nie została jeszcze zawieszona, ale poszła na zwolnienie lekarskie i nie ma kontaktu z uczniami. Klasa, w której nauczycielka uderzyła ucznia, została objęta opieką psychologa. Po pierwsze, uczeń z problemami, a klasa się z niego naśmiewa, bo ma trudności z zadaniem i go nagrywa. Nauczycielka go bije, a później się dziwią, że dzieci popełniają samobójstwa. Zapomnieli jeszcze ukarać klasę i wytłumaczyć im, że nie wolno się śmiać z takich rzeczy, że jest to okrutne.
Kolejna sprawa. Nauczycielka na zbity pysk wylecieć ze szkoły powinna. Trochę jak Joda to powiedziałam. Dlatego, że jest niestabilna emocjonalnie i niebezpieczna. I jestem ciekawa, dlaczego jeszcze w ogóle pracuje, a sprawa nie trafiła do sądu. W odwrotnej sytuacji jest sąd rodzinny, a tu proszę, psychopatka sobie dalej pracuje z dziećmi. Nauczyciel to osoba dorosła, odpowiedzialna, dająca przykład. Ile trzeba mówić, że przemoc rodzi przemoc, że przemocą się niczego nie załatwi. To mówiono w szkole, a nauczycielka chyba nie uważała. I co, tutaj też powiemy, że nauczycielka za dużo grała w gry i była wychowywana bezstresowo? Dyrekcja tej szkoły mogłaby się odnieść do tego, dlaczego ta kobieta ma jeszcze prawo pracować. Do tego emerytowana nauczycielka wnosi jakieś komunistyczne metody do szkoły. Powinna być na emeryturze. Jak adoptuje kota ze schroniska, to zrobi chociaż dobry uczynek dla świata. No nic, żegnam kochani, do zobaczenia jutro o dziewiętnastej. Słowo na koniec odcinka to emerytka, a ja buziam. Pa!
Love, I love you like la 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 la. I love you like la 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 la.